Tak, Jagusia też jest ze mną.
No, tumbunia nie ma, ale
Gramy. Nie ma.
damy radę. Z pracku. Amir. Amir zombie i on chyba jest naprawdę zombie, bo się nie rusza.
Co ja robię? Aha, ja robię tą, Boże.
Aptek, dobra.
Słyszę, wiesz, robię totem, a słyszę ten.
Halo. Skrzynka, no bo ja tu jestem.
A tu, a ja wiesz, myślałem, że ja skrzynkę otwieram. Gdzie idziemy?
On się nie ruszy.
O, tam ktoś coś robi.
Ruszył się. Nie, on się nie rusza. On jest awkiem. O kurde. Dobra, to wiesz co, Dermo, byś se tutaj wziął tego chłopczyka, co? Bo on się nie rusza, to byś się nim zajął. No i dobrze.
Aha, czyli mamy przerąbane. Mhm. Czyli jednego mamy do tyłu. A, kuźwa, jak go uwielbiam.
Oj, dobiłam do czegoś jeszcze.
Ktoś go tam przyprowadziła do niego. Idę tam do niego. A nie, ona idzie.
No, pokazałam, żebym go wziął, a nie mnie, nie? No ale chyba ci wystawiłam kogoś, to powinieneś...
Być grzeczny.
Przestań, przestań.
Dawno nie widziałem tego Dermogogona.
Lubię. Ale on wraca, bo on wie, że on się nie rusza, nie? A on stoi pod hakiem, ten chłopak? Znaczy...
Nie no, no, go tam leczę. To głupie. Czekaj, teraz się ruszył.
No i co robisz?
Szkoda, że już.
Bo się gra, tak? A nie.
Może bym tak skrzyneczkę wziął. Goni go? Nie, teraz tamtą goni, dobra.
Nie, nie, zostawił go. Chyba go zostawił po prostu, wiesz, bo zobaczył, że się zaczął ruszać. Chodź tu, Beno.
Dobra, ja to skończę. Ty masz tego, chcesz ten?
Serio.
Aha, ty jesteś tam daleko, bo tu jest totem. Ja sobie jeden zniszczyłem, żeby się wyleczyć, nie?
Mhm.
Gdzie on im wiesza?
Okej.
Mhm. Dobra. Tu jest jeszcze. Chodź, czekaj, czekaj, ja ci wezmę i wyleczę, dziecko drogie, bo ja mam szybkie leczonko. Aga zaraz będzie, słuchajcie, ona tam gdzieś jest.
Dobra.
Dobra.
Jestem.
Okej. Uważaj, bo on tam polazł do was. Wiesz co?
Ja wiem, ale patrzył się na mnie i poszedł dalej. <laughs> Bo widział, że ten, bo musiałam młodemu kartki dać z ksero.
No i stałam przy tym genie i on
<laughs> Zobaczył. Nie chciał, żeby tak łatwo poszło.
nie zrobił mi nic na szczęście. Spojrzał i se poszedł.
Wiesz co?
Goni go cały czas.
Zrobił... No, wiem, widzę. Zrobił też tą dziuplę w...
Ciuple. <laughs> Swoją łaźnię, jak ja to powiedział.
No. To było, zrobił dziuplę, rozumiesz, w piwnicy, bo widziałem.
Mhm.
Taki jest. No robię tego gena.
Jezu, te geny tak wolno.
No idzie jak krew z nosa.
No.
Słuchaj, mam ostatnio takiego właśnie perka, co widziałaś może ten filmik?
Tak.
Taki on niby 10% dodaje do
Tak, ale jakbyś zaklnął na totem leczony, bądź wstawany, to więcej ci daje premii.
Aha. Uuu, to właśnie nie doczytałem tego, dobra.
Bo tak to daje, nie wiem ile.
Ale on 10, tak?
10? A tam może 20 jest przy tym, jak zrobisz leczony.
Normalnie 10 tylko. No coś było, że więcej się wtedy, no, że więcej.
No ale leczony, w którym ty się nie możesz leczyć, to jest głupie, nie?
No tak, to
Bo mieli przecież za ciężko. A słyszałeś o tym systemie antycamping?
skończymy to, nie?
Face camping? Widziałeś to?
Jezu, nie. Opowiadaj.
Będą wprowadzać to tak, już to Behavior oficjalnie pokazał, że będzie tak, że jeżeli
Aha. No.
killer jest przy haku i masz drugi hak, to ładuje się taki pasek.
Tak.
I jeżeli killer jest w danym obszarze przy haku, to ten pasek ci się ładuje i przy drugim haku możesz się sam ściągnąć.
Co ty mówisz?
Tak, i jak ten pasek ci się naładuje, nawet chyba na pierwszym haku, to się wtedy ściągasz.
Aha, czy...
Czy ty się, Jillka...
Wezmę go na siebie, wiesz, bo...
Gnoju. Nie! Ale to zdupczyłam!
Aha,
Uuu. Czemu ty nie chcesz mnie bić?
nie rozumiem.
Nie, chcesz jednak, dobra. Paleta była ważniejsza, spoko.
Jak
O kurde, się zablokowałam.
tamten robi, a ty tam...
O.
Wiesz co, nie ściągaj jej, poczekaj, ja...
Ale ja i tak już nie miałam nic tutaj.
No, dobra, ja idę do niej.
Już palet nie miałam. <clears throat> Dobra, może ja się wyteguję. Chociaż teraz jest hak na haku, nie?
Jezus Maria, jakie on ma te pazury.
Uważaj. Mhm. No już hajna. Dobra, ja sobie odejdę. Niedobrze.
No ale tunel jak nic. Ja jeszcze bym coś zrobił właśnie z tym tunelem. Wydłużyłbym może to takie, że nie może atakować. Nie wiem, coś bym zrobił.
A ja bym zrobiła tak, że jeżeli cię ściągną z haka, a killer cię goni, to ładuje ci się pasek leczenia.
O.
Jeżeli ci będzie długo gonił, to pasek ci się ładuje i się po prostu wyleczysz.
Aha. No też dobre, no też dobre.
No ale to nikt nie wpadnie na taki pomysł. No to są pomysły tylko byle nas uwalić, bo tak naprawdę...
No, wszyscy leżymy.
A my wszyscy leżymy!
Wszyscy leżymy. A czy tam jeden chyba się położył, żeby się leczyć?
Leczenie robić. Dobra, to zobaczymy, który.
Coś mi się wydaje, że...
Mhm.
No ale pokazywali nawet to, że jak masz ten face camping, naładuje ci się ten pasek, się ściągniesz, jest przed tobą, stoi taki buba.
Aha.
To ty się ściągasz, aż włącza piłę i ty leżysz w sekundzie, nie?
No no tak, no tak.
Masz Michaela, który może cię zrobić, wiesz, on czasami ma tak, że jak się naładuje, to jak cię łapie, to cię zabija, nie?
Mhm.
No to ściągają cię z haka, kiedy się ściągasz, on cię po prostu łapie i cię zabija. Więc to też do końca nie jest żadne rozwiązanie na tą sytuację.
No nie, no.
Mam cały pasek.
Uciekaj. Uciekaj na razie ten. Mi się wydaje, że tamten może się podnieść.
Nie mam gdzie.
Nie wiem, takie mam wrażenie, że tamten...
Ja muszę kogoś podnieść teraz, jak biegnąc.
No ale właśnie nie wiem, czy on czasem...
Czy w małym jest jeszcze paleta?
Nie byłem.
Jest. O kurde, on ma te rozwalane palet. Najgorsze jest to... Dobra, ona teraz się podniosła, jak do niej...
O, widzisz? Podniósł się. No ona coś kombinowała i wydaje mi się, że...
Ale nie w tej sytuacji, kiedy... Kurde, no... Ja do niej biegłam, nie?
Mhm.
A mogłam podnieść ciebie. Czemu tak długo zwlekała z tym?
Nie wiem, właśnie o to chodzi, że bardzo długo wzlekała, chciałem powiedzieć.
Idę do piwnicy.
Zwlekała. A, okej.
Ja się będę ściągać, bo ja co ja mam zrobić?
No ale te dziołcha, no mogłabyś już przyjść do mnie i mnie...
Ona kuca. Ona nie chce pomagać.
Wiem.
Widzisz, co ona robi?
Mhm.
Jezus, ściągnij się, pani, proszę cię.
Słuchaj, ja... On widzi, gdzie ja leżę, nie?
Nie.
No, idzie do mnie. Patrz, ona cię nie ściągnie.
Nie, ona robi, że ten, że mamy umrzeć.
Pierdziele.
Zachowanie.
Wziąłem sobie to serduszko teraz, bo nie miałem przez dłuższy czas tego serca, wiesz, żeby...
No, widziałam właśnie.
A, włączyłem sobie, mówię.
Tak, bo ono jest czasem takie, że nawet jeszcze terror jak się nie włączy, to już ono się pokazuje, że killer idzie. Chociaż ostatnio grałam mecz z Tumberskim, Tumberski się wkurzył i się wyłączył.
Spróbuję. Aha.
I został ten bot po nim, nie?
Aha, tak, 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 jest coś takiego.
To ten bot poszedł...
Patrz, zdjąłem się. <laughs>
Ściągłeś się. To ten bot też poszedł na koniec tego mapy i kucał nam, że nas nie pościąga.
Tak.
Czujesz to?
Aga, co ty mówisz?
No, <laughs> tak!
Aż tak? Aga, ja cię nie ten, nie? Nie dam, nie zdążę.
No, trudno. No, albo tymi latarkami, co te boty w ogóle w tych killerów tak nie kucają i ja nie wiem, kto to w ogóle robił. Takie, że oni się tak zachowują.
Nie,
Będzie się zeszczać czasem.
nie zdążę się wyleczyć.
Sesja nie żyje. Powinien teraz tą Jillkę dowalić, a ty powinieneś włazem uciec. Za to, że ona taka była.
A ja idę do niej. Ona gdzieś tam była.
Czekaj, chowa się.
Gdzie?
Prawdopodobnie gdzieś tu. Gen jest niezrobiony. Weszła do... O, wchodzi tu do szafki, pokaż mu.
O, o, o. Ja widzę ją.
Stań i pokaż po prostu.
No i dobrze, i tak ma być.
No i chuj.
A ty uciekaj.
O, jak mi podziękował.
Niech ją dowali. O nie, odejdź od niego, bo on jest taki niby spoko, a potem dostałam w łeb.
W ogóle nie pomaga. Tu gdzieś było, tu gdzieś był ten totem.
O kurde, nie masz jak ten wyleczyć.
Gdzieś był totem. Idzie do mnie?
A bot jest, wyłączyła się.
Aha, wyłączyła się.
<laughs> Teraz? To już jest takie głupie, bo to jest strata punktów. Ona by w tym momencie umarła, już by miała koniec gry. Nie po co się Po co pokazywać, że...
No, mogłaby coś mieć jeszcze.
<clears throat> Wątpię.
Ciekawe, czy on mi da to.
Mhm.
No dobra, może coś z tego będzie. No zobaczymy, czy
Ale jest zawsze taka niepewność, nie? Ja zawsze się boję, że nie, że on niby daje, daje, a jednak mam taki stres, że przy samym włazie ci walnie i tak w łeb, nie?
kto pierwszy, ten lepszy.
Dobra, szukaj tego włazu.
Słyszysz coś? Nic nie słyszę.
Nie mogę sobie podgłośnić. Ja w ogóle strasznie cicho mam tą grę. Przy głośności. Przy małym może poszukaj.
Jezus, naprawdę.
No ty, Tumberski ostatnio z killerem, jak go killer niósł na plecach, szukali włazu przez 10 minut.
Ja to zawsze mam. A on już pewnie znalazł i czeka przy tym włazie. Czy nie?
Myślisz?
A tu.
A, jednak.
<laughs> Dobra. <laughs> Okej. Niech będzie.
Nano Rasmus.
GG. Thanks. Dobra, widzimy się w następnym. No, useless Jill. Masz rację.
No kurde, no dobrze.
Tak.
Dobrze, że tak się stało.
True. <laughs> Dziwnie to wygląda, nie?
Nice, dobrze.
Zupełnie inaczej.
Lubię. Jestem O Jezu, jak super ten statek wygląda. Rozbity. Super to wygląda.
W tym cieniu, nie?
Mhm. Fajnie. Tylko że my już śpimy.
Nic nie widzę. A my już śpimy właśnie też, a jeszcze mam jakieś...
On ma tą farbę. Co to znaczyło ten pędzel?
No właśnie chyba, że się budzimy od razu w tym, tak? Czy nie?
Albo że gen nas nawet nie obudzi.
A mam jeszcze jakieś oślepienie dziwne, nie wiem, co to jest.
Jak wybuchniesz. No oślepienie, bo już śpimy, nie?
A to jest to, dobra.
Mhm. Ale nie słyszę go.
Ale jakoś też nie słyszę go.
Jest serduszko.
Może.
Idzie.
Idzie?
Jest coming. Mhm. Dobra, Dwightuś.
A wy w końcu zrobiliście na tym statku tą kartę? Znaleźliście to w końcu?
Tak, tak robiliśmy w meczu, no.
Aha. Aha, aha.
Dobra.
Lubię tą muzyczkę.
A w sumie fajnie, że zrobili takie smaczki na mapie.
No, tylko otwierasz tam te pomieszczenie i tam to praktycznie jest tylko skrzynka i nic innego specjalnego. Takie to trochę słabe.
No to trochę tak jak w tym szkole, nie?
Moim zdaniem powinno być, kurde, nie wiem, na przykład taki obcy w jakimś takiej, wiesz, kopule albo coś.
W szkole. Kurde, kopnął mi to. Co za cham, kopnął mi.
No hej, hej.
Słuchaj, a jeszcze miałem...
Wychodzi z gena.
A widziałaś nowy zwiastun, taki wodny?
Czego?
No, nowy killer i będzie i nowa mapa.
Tak? Nie.
No.
O Jezu!
Będzie tak pod wodą, nie? Takie coś jakieś.
Gadam z tobą i <laughs> dostałam w łeb.
Widzę. No to taki króciutki urywek jest, że Dwight budzi się w takim
Nie, nie widziałam takiej rzeczy. Może na Halloween coś wyjdzie.
wodnym... A, kurwa, przepraszam.
Zrobiłeś teraz...
Jezus Maria, się wystraszyłem.
Aha. Gdzie wy jesteście? Ja chciałam, żebyś mnie wyleczył.
Kurde. Ale już gen był na zrobienie, na końcóweczkę.
Dobra, jestem, moment.
No, ale tutaj też jeszcze ktoś jest.
Ale Claudette też jest, nie?
No, Claudetta jest i kopnęła. Jakbyście, kurde, wzięli od razu szybciutko
Ja już zaraz będę robić, tylko...
tego gena. No świetnie, ona jest na...
Co ona miała? Dokonuj wyboru?
Jezu, uciekaj.
Gdzie on jest? Czemu ja go w ogóle nie słyszę?
Słuchaj, jak ściągasz z haka, no to jesteś na raz, nie?
Cholera jasna.
Mam apteczkę jakąś.
Nie weszłam. Ja jestem pod paletą.
Jezu, ja daleko.
Aha, nie ma, dobra.
No.
Nie wiem, jak już dziwnie słyszę tą grę. Czy ja nie mam 7.1 wyłączone czasem? Pokaż mi tu open, enable.
Kurde, tam był mój gen. No.
Nie jest włączone. Czemu tak jakoś... Coś jest nie tak. Słuchawki?
Słuchaj, ja mam ten taki odczynnik, to mogę ci go wstrzyknąć, czy co to jest?
Ale jaki odczynnik?
Nie. No taką mam butelkę fioletową.
Strzykawka czy butelka? Nie, bo ona daje Dead Harda, ona mnie nie wyleczy.
Butelka fioletową. Dobra. Mhm.
On tu jest dalej wciąż.
Szkoda, bo... O, mam to tam.
Jezus, co za frajer.
Weź tam puknij ten... Nie dasz rady, nie? Tego gena mojego.
Mnie goni cały czas.
Aha.
Się zesrał. O Boże, tu nie ma przejścia.
Znowu jestem w śnie.
Super.
Kurde.
Jezu, jak ja dobijam do wszystkiego, Boże!
Ja tej mapy to nie kompletnie nie ten.
Ja nie umiem normalnie, nie umiem chodzić. Narka.
Ale coś ci się zrobiło? Coś nie wiem.
Aha. Nie, po prostu <laughs> dobijam do rzeczy, nie? Leżę. Nie.
Masz latarkę?
Mam. Ale nic mi to nie da.
Tam widzę, że coś tam kombinujesz. Bo ja mam empatię, nie? Widzę, że tam się kotłujesz.
Jezus, chodzi. Jeszcze mam DS-a. Kurde, tu gena ktoś robi.
Oj, kurwa, wybuchłem.
Dobra.
No ale kuźwa, drugi raz. Aha, bierzesz deskę, dobra.
No już.
Się obudziła. Gonić się cały czas.
Odpuścił? Wylecz mnie. Aha, nie możesz, bo oczywiście. Albo mi się po prostu tak chce spać, że...
Na statku by trzeba było zrobić. W ogóle on jest jakiś odwrócony do góry, w drugą stronę. Tu było wejście? Ja nie wiem, jakoś... Znaczy generalnie ta mapa jest fajna, nie? Ona taka...
Nie widział mnie. Po co zrzuciłam tą paletę?
Przyjemnie zrobi.
Ja pierdzielę.
Ajajajaj. Szkoda, bo ładnie ci poszło, wiecie, zgubienie go, nie?
Nie zdążę. Nie zdążę.
Ja powinienem tu skończyć, chyba że mi tu przylezie, bo widzę, że się nie teleportuje między tymi.
No on właśnie nam się teleportnął raz. Ale idzie już.
Tak?
No idzie, idzie.
No.
Ale to jest Klodeta chyba. Tak, bo Klodeta teraz goni.
Dobra, zrobiwszy.
Ale mam katar, Boże, co mi się...
Idę do ciebie.
Herbatkę mam, co zrobiłam, bo zimno już.
No oj, powiem ci, że
Chłodno się robi, nie?
robi się już chłodno. O Jezus, jestem na raz, poczekaj.
Masz te szybkie leczone z haka, ściągam. He!
Nie.
No tak jak skrzynkę otwiera, tak robię. Je!
Czekaj, jakby to zrobić? Tutaj nie będzie nic. Ja bym chciał, żeby mi to zniknęła ta czaszka. Tylko uważaj tam, Aga, bo jesteś na raz.
Idę spać.
Dobra, idę do niego, bo to widzę. A, ona poszła.
Aha, ukryj się, bo to dotyczy szaf.
Poczekaj, ona poszła. A nawet nie wiem, gdzie tu jest wejście do piwni. A tu chyba gdzieś było, czekaj. Dobra, idę po nią.
Poszedł ktoś?
Nie, idę do niej. Ja idę.
Dobra, dobra. O, dajcie mi ten totem.
Nikomu ten, bo... No, Halina. Spierdzielamy stąd.
Cześć, Dwight. Nie gadaj, żeś go tu przyprowadził.
Goni mnie.
Okay.
Terajo. Aj, szlak by O ja pierdzielek! Dupło. Nie, on ma wszystkie palety. Okej, nieważne.
Co ma? Fejkowe? Nie.
No co wziąłem paletę, to wybuchła. W sensie wiesz, o co chodzi, ona się tak rozpada.
A, że... No, rozumiem.
Fejkowe.
No dobra, ale... Spoko, mogę jeszcze wisieć.
Chodź, Claudette, a ten Dwight fajnie jakby poszedł po ciebie.
Czekaj, czy ja kogoś tutaj mam blisko?
No Claudette!
Nie, jesteś. Wybuchła!
Tak.
Dwight idzie do mnie. Mógłby teraz pobiec za nim, a nie za mną.
No chodź tu robić, to co ty to robisz, dziewczynka? Chodź, no przecież on tam jest.
Poczekaj, bo on tu przylazł. Widzicie, widział cię, widział cię Dwight, widział cię, no kur...
Dobra, idę. Claudette to już w ogóle.
Dwa geny, dobrze żarło, a idę.
Claudette obsrana, w krzakach siedziała, jak ja narobiłam, ona w krzakach siedziała, nie? Obok.
No jesteś na raz, uciekajmy stąd. Wiesz co, ja chyba mam leczonko szybkie, więc ja sobie wejdę do szafki.
No, ja się muszę pochować trochę, bo narażenie mam.
No, my obydwoje jesteśmy na raz. A już. A ja siedzę w tej szafce dalej.
A daj mi, że tak rzuci.
La, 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 la. Ja już myślałem, że ty wiesz, że on... O, jesteś. O tym nowym killerze, coś tego, śmego.
Ja nie widziałam żadnej rzeczy.
Znaczy nowy killer, no tak, wiesz co, no nie wiem ile to trwa, może niecałą minutkę. I ten, i tam jest właśnie Dwight taki w takim dziwnym świecie wodnym i taki tylko jakiś potwór.
Ej, to by było fajne.
No nie wiem, coś wymyślają, coś wodnego, zobaczymy. O, bo mi tutaj jest, mi tu serducho puka.
Ja mam dalej to narażenie, super.
Gonicie?
Nie, nie, nie.
A jesteś tu. A nie, to Claudette.
Claudette chyba goni.
Claudetta, stój. Ja cię wyleczę. Wyleczę ją. Kucnij, idiotko! Bo cię zobaczy.
No Claudette jest dziwna, no. Hej, Dwight. Hej, co ty chcesz?
Jezus. Kucnij, kucnij.
Aha, leczenie. Jezu, żygać się chce.
Poszedł.
No do gena do nas wyszedł z gena.
Tak, bo on z gena do gena leci. Teraz widzę, że... Dobra, i gdzie ta Claudetta poszła? Tu robi. A robi. Ciula robi. Ja od początku muszę zaczynać. Co za dziadostwo.
Aha.
No. Chociaż raz mógłby wisieć, co? Sapo boli.
Ty tam kucasz koło niego?
Nie, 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 to Klodeta. Klodeta cały czas się chowa, ona się boi.
Ja mam nadzieję, że Klodeta coś ona w ogóle zdziała tam teraz. Ja tam nie idę, pierdzielę to.
No, musiałbyś patrzeć, czy ona się w ogóle Zaś mi z tego gena wychodzi, no przecież zwariuję po prostu.
Ja ją widzę. Boże, jak ona idzie powoli, no ściągaj. Gonicie?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Słyszę tą jego muzykę.
A macie tam, miałaś tam dużo gena do zrobienia jeszcze?
Nie, bo on wychodzi z tych genów i one tak jakby się w ogóle resetują, nie?
Bo ja tutaj, widzisz, robię na statku jak coś.
Cholera.
O Jezu, znalazł cię.
Mhm.
O, shit. No, no, no.
Aha, fejkowa!
Ja tutaj z nimi nie dam rady. Ta Klodeta jest szurnięta.
Nie, no Klodeta <laughs> jest po prostu sztos. <clears throat> Te, ale aha, ona raz wisiała. Chciałam powiedzieć, że ani razu. O Jezu, sorki.
Dobra, kończymy to.
Idę oglądać.
On może by tak... No prawie by ci się udało.
Bardzo długo mu zbiera się ta latarka. To, aha, bo to jest zwykła. No. Aha, bo ty już! Nie.
No ja też już kończę, no.
A mi pokazuje w ogóle, że gena robisz. Spoko.
No. Ale ładnie nam poszło, jeżeli chodzi o geny. Nawet jakoś to rozpracowaliśmy. Zobaczymy.